Hipomobilność, czyli kolejny temat omawiany w naszej serii Diagnostyka fizjoterapii. Z tej strony Łukasz i życzę Ci miłego oglądania. Tutaj na tej rycinie widzisz wszystkie aspekty do poruszenia dzisiejszego dnia. Zostaw lajka, komentarz, jeżeli filmik będzie dla Ciebie wartościowy, pozwoli to trafić do większej ilości pacjentów. No i zanim zaczniemy omawiać patologię, chciałbym zwrócić uwagę na strukturę zdrowego stawu. Tutaj w tym miejscu zwróć uwagę nasze plecy, nasz kręgosłup. I chciałbym już teraz zwrócić uwagę, że tych warstw występujących w rejonie kręgosłupa jest kilka, od tych bardziej powierzchownych po głębsze, po te wszystkie najgłębsze. Oczywiście nie zapominając o układzie więzadłowym, układzie powięziowym. Tutaj w tym miejscu widzisz chociażby ten cały układ więzadeł, powięzi, który stabilizuje nasz kręgosłup, tworząc jedną całość. Oczywiście nie zapominaj, że w tym miejscu występuje również układ krwionośny, układ nerwowy, układ żylny, tętniczy, czy układ chociażby limfatyczny i to wszystko stanowi jedną całość w kwestii funkcjonowania stawu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę staw łokciowy, który również też często występuje, niestety jest dotykany poprzez hipomobilność, zwróć uwagę znowu, mamy kilka mięśni, między tym wszystkim występuje znowu układ tętniczy, żylny, limfatyczny, cały układ więzadłowy, który chociażby widzisz tutaj, tak zwana torebka stawowa, więzadła, które stabilizują staw, to wszystko wpływa na jedną całość. Omawiana dzisiaj hipomobilność to sytuacja, w której mamy ograniczoną ruchomość. Ta ruchomość jest o wiele mniejsza od takiej ruchomości fizjologicznej. No i taką sytuację często możemy zauważyć chociażby u ludzi starszych, u części również z nas w kwestii siedzącego trybu życia, mniejszej ilości ruchu, gdzie mamy problem w kwestii poruszania się, mamy problem w kwestii rozruszania, te zakresy ruchomości są mniejsze, chociażby nie jesteśmy w stanie dotknąć podłogi, co czysto teoretycznie powinno być taką naturalną ruchomością naszego kręgosłupa, nie tylko oczywiście kręgosłupa, ale no, często niestety mamy z tym problem. Drugim takim przykładem oczywiście są osoby, które nadmiernie ćwiczą. Tutaj zwróć uwagę Arnold, w każdym razie nie chciałbym mówić tylko na temat kulturystów, osób, które ćwiczą typowo na siłowni, ale myśląc też pod względem ogólnie zbyt dużej aktywności, tendencji do spinania naszego organizmu, na podstawie czego te zakresy ruchomości również mogą być mniejsze. I kolejny przykład złamania, uszkodzenia stawów, gdzie niestety później dochodzi do różnego rodzaju restrykcji. Te restrykcje, jeżeli nie zostaną rozpracowane, mogą być po prostu niestety już później nieodwracalne, co niesie ze sobą również komplikacje związane ze zmniejszeniem ruchomości stawów. Więc jakie są przyczyny? Oczywiście nasze funkcjonowanie w dzisiejszym XXI wieku, siedzący tryb życia, kwestia nadwagi, to wszystko będzie wpływać na zastaną tkankę, forma wykonywanego zawodu, różnego rodzaju kompensacja, chociażby Praca siedząca w sytuacji, kiedy spędzasz przed komputerem, telewizorem w pracy 8 godzin, powiedzmy, tak? To w tej sytuacji tego ruchu jednak może być za mało. Twoja tkanka będzie wołała o pomoc. To są często te sytuacje, gdzie wstajesz i aż się prosi, żeby się wyprostować. Wypadałoby po prostu zadbać o swoją aktywność, o swój ruch, żeby nasze tkanki nie były zastane, na podstawie czego po prostu chcemy przeciwdziałać tej tak zwanej hipomobilności. Pamiętaj, brak aktywności fizycznej, ale również nadmierna aktywność fizyczna, chociażby po prostu ćwiczenia na siłowni w dużym nakładzie czasu, również może powodować szereg komplikacji, jak ograniczenie ruchomości, niewyleczone urazy, różnego rodzaju kontuzje, złamania, uszkodzenia. Złamania na przykład niosą ze sobą szereg komplikacji, jak zmiany nieodwracalne odnośnie różnego rodzaju ruchomości stawów. Jednak znowu warto by było to przeanalizować ze swoim terapeutą, może lekarzem, czy moja hipomobilność, ograniczenie ruchomości może być związane z jakimkolwiek problemem odnośnie stawów, niewyleczonych kontuzji. Ma to ogromny wpływ, ale chciałbym, żebyś podeszła do tego bardzo indywidualnie. Oczywiście wiek predysponuje do pewnych zmian. Niestety, tutaj metabolizmu i fizjologii nie oszukamy. Choroby kręgosłupa, różnego rodzaju, chociażby choroba Bastrupa, czy choroba na przykład zmiany typu MODIC, gdzie dochodzi do zmian w rejonie kręgosłupa, ale to również się tyczy jakichkolwiek struktur innych w naszym ciele, będą powodowały później różnego rodzaju restrykcje, jak chociażby sztywność, ograniczenie ruchomości. Pamiętaj o tym, to jest dla mnie również kluczowe, odżywianie ma ogromny wpływ na funkcjonowanie naszego organizmu, to przekłada się na gospodarkę hormonalną. No i tutaj bardzo fajnym przykładem jest działanie chociażby testosteronu, relaksyny, estrogenów, progesteronu. To są hormony, które mają wpływ na nasze funkcjonowanie, na nasz organizm, więc pamiętaj o tym, różnego rodzaju zaburzenia hormonalne również mogą oddziaływać i dawać pewne pokłosie w kwestii wyglądu i funkcjonowania Twojej tkanki mięśniowej. Więc w dużym skrócie po prostu weź to pod uwagę odnośnie przeanalizowania swojego przykładu, czy chociażby zła forma odżywiania, higiena jedzenia itd., itd., czy zaburzenia hormonalne nie wpływają na problemy ze stawami. No i oczywiście wady wrodzone, zdecydowanie najrzadziej, ale jednak musimy o tym pamiętać. Różnego rodzaju na przykład sakralizację, lumbalizację, omawiając struktury kręgosłupa, będą przyczyniać się do również problemów występujących w rejonie naszego kręgosłupa. Jakie są objawy? W kwestii hipomobilności, oczywiście ograniczenie ruchomości stawów. Nie jesteśmy w stanie w jakiś sposób się wyprostować czy zgiąć, nie mamy pełnych zakresów ruchomości w tych stawach. Oczywiście występują wtedy jako pewne komplikacje w stanie przewlekłym różnego rodzaju zmiany, czyli na przykład zmiany w rejonie kręgosłupa, w rejonie łokcia czy kolana, gdziekolwiek możemy w ten sposób omówić jakikolwiek staw, to będzie ze sobą później niestety niosło pewne komplikacje jak bóle spoczynkowe, bóle w trakcie aktywności, te ograniczenia ruchomości niestety będą dawały pewne przeciążenia, będą wpływały na pewne przeciążenia tkanek. Więc tutaj to, co widzisz, zaburzenia napięcia mięśniowego, nawracające dolegliwości, sztywność poranna, objawy neurologiczne, naczyniowe. Pytanie brzmi, do jakiego stopnia uszkodzenia doszło, tak? Czy to jest tylko kwestia hipomobilności, ograniczenia ruchomości, czy może ta hipomobilność w stanie przewlekłym przyczyniła się do wielu innych patologii? I to wypadałoby ze swoim terapeutą, ze swoim ewentualnie lekarzem, innymi specjalistami po prostu omówić. To, co chcemy wprowadzić, to, co chcemy uzyskać w kwestii współpracy z takim pacjentem, to przede wszystkim zmniejszenie dolegliwości, poprawa funkcjonowania naszego organizmu, czy to się tyczy pojedynczego stawu, czy to się tyczy całego organizmu. Pamiętaj o tym, w kwestii hipomobilności po kontuzji będziemy mówić odnośnie chociażby jednego stawu, ale pamiętaj, takie coś jak hipomobilność najczęściej dotyka cały organizm. To nie jest tylko kwestia klatki piersiowej, ale również to jest kręgosłup na dole, na górze, czy chociażby kończyny dolne. Więc bardzo proszę, nie wyrywaj z kontekstu tylko jednego stawu, tym bardziej jeżeli nie miałeś kontuzji, nie miałeś złamania i typowego urazu, tylko pamiętaj o całości swojego organizmu. Poprawa elastyczności układu mięśniowego, odżywienie tkanek, poprawa funkcjonowania, witalności naszego organizmu, przede wszystkim przeciwdziałanie przeciążeniom, nawracającym przeciążeniom, które predysponują później do wielu zmian, jak degeneracja naszych stawów, kości, układu więzadłowego, mięśniowego itd. Od czego zacząć? Oczywiście sugerowałbym spotkanie z ortopedą. Jeżeli będziesz mieć objawy neurologiczne, na pewno zostaniesz odesłana do specjalisty neurologii, do neurologa. No i w tej sytuacji jesteś w stanie sprawdzić pewne stawy, strukturę, czy doszło już do zmian, czy może nie. Pytanie w tym wszystkim brzmi, czy ewentualne dolegliwości, które masz, wynikają z ograniczenia ruchomości, czy tak jak powiedziałem wcześniej, to ograniczenie ruchomości w stanie przewlekłym przyczyniło się do różnego rodzaju nasilenia się patologii. Wypadałoby to przeanalizować, sprawdzić. Oczywiście warto byłoby wziąć pod uwagę współpracę z fizjoterapeutami, z osteopatami, masażystami, po to, żeby rozruszać, powiedzmy kolokwialnie, rozruszać staw, poprawić funkcjonowanie. Tylko znowu pytanie brzmi, czy jesteśmy na przykład po kontuzji i mamy ograniczenie jednego stawu, czy doszło do problemu naszego organizmu, na podstawie czego po prostu występuje tak zwana hipomobilność. Więc znowu chociażby ta tematyka odżywiania byłaby warta po prostu, żebyś wziął to pod uwagę. I tutaj, tak jak widzisz, współpraca z dietetykiem, psychoterapeutą, psychologiem, trenerem personalnym, to są wszystkie zawody, które wpłyną na lepsze funkcjonowanie twojego organizmu.
przez co jesteś w stanie na przykład w stanie przewlekłym poprawić ruchomość swoich stawów. Aktywności fizycznych jest wiele, form spędzania wolnego czasu jest wiele, więc sugerowałbym znaleźć coś, co lubisz, coś, co wejdzie w Twój nawyk, no i po prostu będziesz to wykonywać, zadbasz o swoje stawy i nie będzie żadnych innych komplikacji. Tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że filmik jest dla Ciebie wartościowy. Jeśli tak, zostaw lajka. Pamiętaj o tym, z hipomobilnością powinniśmy pracować. Nie zostawiaj ograniczenia stawów samemu sobie, bo na pewno nie będzie lepiej. Trzymam kciuki za Twoją ruchomość i Twoją konsultację z innymi specjalistami, a ja bardzo dziękuję za spędzony czas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.